Żeby opodatkować te firmy, które zajmują się kryptoaktywami, de facto podatkiem od przychodów zero przecinek cztery procent. No to jest po prostu zabicie rynku. Dlatego my będziemy proponować poprawkę, która wprowadza limit górny kosztów, jeżeli chodzi o takie firmy, bo to są koszty, jeżeli chodzi o nadzór, do maksymalnie dziesięciu tysięcy euro. Pan minister mówi, że wyznaczyliście i rzeczywiście wyznaczacie Komisję Nadzoru Finansowego jako nadzorcę nad rynkiem kryptoaktywów. To mniej więcej z punktu widzenia rozwoju kryptoaktywów w Polsce będzie miało taki sam skutek, jakby wyznaczyć Janusza Kowalskiego jako pełnomocnika w rządzie do spraw promocji nauki języka niemieckiego. Kompletnie jest dokładnie odwrotnie. Ta instytucja, Komisja Nadzoru Finansowego, zrobiła wszystko w ostatnich latach, żeby Polacy nie inwestowali w kryptoaktywa. W związku z tym my będziemy proponować, żeby to minister do spraw cyfryzacji był nadzorcą tego rynku, bo to są innowacje informatyczne. To jest wielka szansa dla polskiego budżetu, dla polskiej gospodarki, a jeżeli kilku urzędników, którzy kompletnie nie rozumieją tego rynku, robi wszystko, żeby obrzydzić kryptoaktywa, nagrywają jakieś filmiki, pokazują, żeby nie inwestować w te kryptoaktywa, a cały świat w to inwestuje, Polacy w to inwestują.
Bądź na bieżąco.